To było niesamowite powitanie Mai Mielcarek, leszczyńskiej kręglarki, która triumfalnie wróciła z miejscowości Kamnik na Słowenii. Maja reprezentowała Polskę na Mistrzostwach Świata w kategorii U14. Wróciła jako trzykrotna medalistka. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej radni Prawa i Sprawiedliwości próbowali wprowadzić do porządku obrad uchwałę intencyjną w obronie godności żołnierza polskiego i funkcjonariuszy Straży Granicznej. Pomysł skrytykował pułkownik Mirosław Rochmankowski. Amelka Gmyrek to kolejna obok Marysi Zbrenna dziewczynka, która potrzebuje najdroższego leku świata. Jak podaje serwis wp.pl, Rafał Kotomski, dyrektor festiwalu Leszno Barok Plus, został bezterminowo zawieszony w pełnieniu obowiązków szefa TVP Warszawa. W poniedziałek 30 sierpnia rozpoczęły się prace związane z modernizacją sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu Alei Jana Pawła II z Alejami Krasińskiego oraz ulicą Norwida i wiaduktem imienia generała Grota Roweckiego. MPWiK w Lesznie zawiadamia, że we wtorek 31 sierpnia w godzinach od 8 do 12 nastąpi czasowe wyłączenie wody przy ulicy Starozamkowej oraz Lipowej nr 31. Polonia 1912 Leszno nie dała żadnych szans Stali Pleszew. Leszczynianie na własnym boisku pokonali rywali aż 8-0.